Kryłem policję C B S, akcja w Świdwinie, zatrzymali łabiaków, Cybus, skurwysyn, yy, z C B S Koszalina, jebany cwel, ma kobietę w prokuraturze Koszalin, skurwysyn obserwował mnie z Młyńską S W, zlecił Młyńskiej S W upozorować mnie w więzieniu, przejrzałem układ skurwysyna jebanego, handluje we Francji dragi dealerów z Polski, zatrzymali łabiaków, skurwysyny C B S-y i sami handlują we Francji, jestem świadkiem kurwy. Ta kurwa jebana handluje we Francji i ma dziwkę w prokuraturze Koszalin i kryją zgony w areszcie śledczym. Układ policji C B S, podstawiają polskich Francuzów, służbę więzienną i udają Polaków. On, to są polskie Francuzy, udają Polaków, gadają po francusku, jak i po polsku, skurwysyny. To jest układ w Polsce do islamizacji skurwysynów C B S-ów. Pozorują dealerów w więzieniu, biorą na nich papier i podstawiają służbę więziennych polskich Francuzów, dlatego były zwolnienia w Koszalinie, pieniądze się nie zgadzały. Zwolnili administrację i podstawili swoich ludzi, polskich Francuzików i pozorują dealerów, mają układ do dealerów w Koszalinie i później będzie reszta więzień. Na razie c-, układ C B S-ów w Koszalinie, a potem przechodzimy na inne więzienia.